Cześć! W dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak przygotować ulotkę dwustronną A5 do poprawnego druku oraz jak zrobić z niej impozycję. Dobra, co idzie najpierw w przód? Mamy plik PDF, który dostaliśmy od klienta. Jak go sprawdzić, czy jest poprawnie przygotowany? Otwierając go sobie, wchodzimy w narzędzia, podgląd wyjściowy. Przede wszystkim sprawdzamy, czy ulotka jest w formacie koloru CMYK. Przepraszam, w profilu koloru CMYK. Wybieramy sobie CMYK. Jak widzimy, wszystko jest w CMYK-u. Dla pewności możemy sobie wziąć RGB. Widzimy, że w RGB nic nie ma. Ok. Wygląda na to, że jest wszystko w porządku. Dobrze, mamy ulotkę dwustronną. I teraz tak, ulotka dwustronna A5. Mamy ją przygotować na format arkusza, powiedzmy A3 i ma być to dwustronnie. Dobrze, użyjemy sobie w tym celu InDesigna. To jest potrzebne. Przeważnie jest to A3 plus papier, więc sobie zrobimy 440, 320. Poziomo, żeby leżał, strony widzące nam są niepotrzebne. Okay. Teraz tak, jeśli chodzi o ulotkę A5, to na format arkusza A3+ wejdą nam 4 użytki. Teraz tak, przygotowujemy praktycznie zawsze arkusz, impozycję na arkusz przygotujemy tak, że drukarz robi to drukuje przewracając papier na bok, czyli po krótkim boku. Czytuję oczywiście ulotkę wczytujemy ze spadami, więc musimy sobie zaznaczyć opcję importu, żeby były widoczne spady.
Rozwijamy sobie tutaj i klikamy na spad. OK. Mamy pierwszą stronę. Obracamy ją sobie. Wyśrodkujemy. OK. Sklonujemy ją sobie. Teraz wczytujemy drugą stronę. Obracamy i mamy drugą stronę. I tak jak teraz impozycja mogłaby być, aczkolwiek dobrym rozwiązaniem jest umiejscowienie użytków w następujący sposób. Zamieniamy miejscami drugą stronę i robimy to tak, na przemian. Dlaczego? Ponieważ drukarz, stosując farby, ma w tej chwili mniej więcej równomiernie rozmieszczone kolory, więc będzie mógł sobie dobrze dopasowywać farbę. Ok, teraz zapomnieliśmy jeszcze o kilku ważnych rzeczach. Mianowicie potrzebne nam są znaczniki cięcia. Ja tutaj mam akurat przygotowane. Na każdy bok oczywiście musimy sobie zrobić jakiś tam spad. Powiedzmy 2 mm sobie przygotujemy. Ja tutaj sobie pomagam, żeby dobrze spad zrobić. Ok.
Zazwyczaj tego typu rzeczy nie robi się w InDesignie, aczkolwiek w jakichś programach typowo przygotowanych do impozycji, na przykład PDF Organizer. Ale w InDesignie również można. Tylko trzeba się trochę z tym pobawić. Tutaj jeszcze oczywiście wycinkę robimy. Chociaż, przepraszam, tutaj akurat jest nam wycinka niepotrzebna. Teraz tak, o co chodzi, jeśli chodzi o wycinkę? Powinniśmy dać wycinkę. W pionie nam tutaj wycinka nie jest potrzebna, bo jest jednolity kolor. Ale wycinka powinna się znaleźć tutaj, poziomo.
Lewym klawiszem Alt przytrzymujemy sobie lewy klawisz Alt, widzimy podwójną strzałeczkę. W tym momencie możemy klonować dany element. Sobie tutaj zaznaczę linijką. I to samo robimy z drugiej strony. O co mu chodzi? Coś mi się zrąbało. Dobra, spróbujemy to zrobić inaczej.
Ok. O, źle, źle, źle. Jak widzicie, w InDesignie jest to trochę zabawy z przygotowaniem pliku do druku. Dobra, mamy spa, mamy wycinkę. Jest wycinka, tu jest. Pamiętajcie, jeśli chodzi o wycinkę, dajemy ją wtedy, kiedy nie ma jednolitego koloru. Kiedy są dwa różne kolory, to wtedy się daje wycinkę, tak jak w tym przypadku. Teraz jeszcze musimy dać pasery. To są właśnie pasery. Dajemy je przeważnie po rogach. Opis koloru.
Opis koloru dajemy po to, ponieważ kiedy dana praca pójdzie, żeby ją naświetlić na matrycę, to wtedy na każdej matrycy świecą się rozbarwienia, czyli mamy cyan, magenta, yellow, black. I drukarz, kiedy dostanie matrycę, musi po prostu wiedzieć, jaka matryca jest, na jakiej matrycy jest dany kolor rozbarwiony. I jeszcze musimy dać kostki kolorystyczne. Dajemy przeważnie na górze pracy. No i wystarczy. Tutaj oczywiście to zależy już, musimy się skonsultować z drukarzem, jakie on kostki kolorystyczne chce, ponieważ on sobie z tych kostek bierze, porównuje próbki, ustawia odpowiednie kolory. Przeważnie wystarcza tutaj, że jest tylko cyan, magenta, yellow i black, to tego typu kostki również sklonujemy, żeby było po całości. No i tak przygotowana impozycja może iść do druku. Jeszcze dobrze jest sobie sprawdzić, czy kostki czasem nie wchodzą na druk nam. Jak widzimy, nie wchodzą. Tak więc, tak jak tutaj, wszystko jest jak należy. Tego typu impozycja, tego typu skład może iść nam do druku. Tak więc dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki.